Dziwne, że banknot o wartości stu złotych wydaje się nam tak duży, gdy zostawiamy go w kościele, i tak mały, gdy zostawiamy go na rynku. Dziwne, że godzina spędzona na modlitwie, wspominając Boga, wydaje się nam tak długa, a godzina spędzona przy telewizorze tak krótka. Dziwne, że czytając modlitwę, ledwo zbieramy myśli, podczas gdy w rozmowie z przyjacielem nie sprawia to żadnych trudności. Dziwne, że cieszymy się, gdy ogłaszają dodatkowy czas meczu piłkarskiego, a narzekamy, gdy kazanie trwa dłużej niż zwykle. Dziwne, że tak trudno nam zmusić się do przeczytania choćby jednego rozdziału Biblii, a tak łatwo czytamy sto stron ulubionej powieści. Dziwne, że w sali koncertowej ludzie dążą do pierwszych rzędów, a w kościele do ostatnich. Dziwne, że tak trudno nam nauczyć się jednej modlitwy, a tak łatwo zapamiętujemy i przekazujemy plotki. Dziwne, że wierzymy tak łatwo w to, co jest napisane w gazetach, a tak trudno nam całkowicie uwierzyć w to, co jest napisane w Słowie Bożym. Dziwne, że każdy z nas pragnie wejść do raju i nie chce obciążać się staraniami, aby go osiągnąć. Dziwne, że niemal każdy z nas jednocześnie jest sędzią i adwokatem, kiedy chodzi o cudze grzechy, jesteś sędzią, a kiedy chodzi o własne grzechy, jesteś adwokatem. Dziwne, że słysząc te słowa, niemal każdy uzna je za aktualne dla innych. Ale nie dla siebie.